T V Podkarpacie kropka P L.
dwudziestego czwartego czerwca w sali herbowej Urzędu Miasta odbyło się wręczenie nagród sanockim laureatom konkursów przedmiotowych ze szkół podstawowych i gimnazjów. Kończący się właśnie rok szkolny obfitował w dwudziestu siedmiu laureatów i trzydziestu pięciu finalistów.
To są lata pracy, lata pracy nauczycieli, to są programy innowacyjne, to jest systematyczne nauczanie i to w końcu przyniosło efekt i myślę, że na tym poziomie zostaniemy, a może będzie jeszcze lepiej.
Niezbędna w odniesieniu sukcesów była dobra organizacja szkół oraz współpraca na linii uczeń-nauczyciel, którą podkreślają wyróżnieni laureaci.
Wszystkie materiały, które miałam do tego konkursu, dostałam od nich. Nie musiałam szukać zadań samodzielnie, tylko wszystko mi przygotowywali, sprawdzili, wytłumaczyli to, czego nie wiedziałam. Naprawdę dużo, dużą zasługę mają w tym sukcesie.
Wszyscy, którzy zabłysnęli w konkursach przedmiotowych, zasługują na niemałe pochwały. Miejmy nadzieję, że odniesione sukcesy staną się mobilizacją do jeszcze cięższej pracy i realizacji kolejnych celów naukowych.
T V Podkarpacie kropka P L.